Witajcie, kochani. Tak mnie zainspirował jeden z komentarzy tutaj pod tymi karteczkami Louise Hay do tego, żeby teraz przyjść tutaj do Was i chwilę, chwilę pogadać. <laughs> Ach, chwilę pogadać. Nie wiem, czy ja mam brudną kamerkę? Ja w ogóle siebie nie widzę tutaj. Nie, takie słonko może jest. No w każdym razie. Walka, tak jak napisałam, walka o Twoje granice, do czego to prowadzi, czym to tak naprawdę jest, jak przestać to robić, jak e, zacząć robić coś innego, jak e, uzyskać spokój. Bo przecież zobacz, jak często w Twoim życiu e, ta walka jest po to, żeby mieć e, spokój. Jak często w Twoim życiu pozwalasz na przekraczanie Twoich granic, dlatego żeby mieć święty spokój. Więc <laughs> jak się pisze, to łatwiej, bo można podkreślić, ile razy ta walka wewnętrzna toczy się w, właśnie w środku, a ile razy ta wewnętrzna walka przenosi się na zewnątrz. Ile razy jest tak, że potrzebujesz bardzo, żeby świat ci pokazał, że jesteś ważna albo że jesteś ważny. I wtedy to też jest walka. Walka o uznanie, walka o to, żeby ktoś ci coś dał w takim kontekście, widzę cię, żeby ktoś cię zauważył. Te wszystkie walki prowadzą tak naprawdę do napędzania w tobie tej polityki wojny. Czyli jeżeli gdzieś na jakimś gruncie podejmujesz taką walkę o, o siebie, o swoją godność, o swój honor, o swoje granice, o, swoje, o swoją pozycję zawodową, o, o swoją pozycję w jakiejś, w jakiejś społeczności. Jeżeli kiedykolwiek taką walkę gdzieś podejmujesz, to ta walka jest tak naprawdę niszczycielska dla ciebie, dla ciebie, bo na zewnątrz, jak ty podejmujesz e, walkę, to tak naprawdę napędzasz coś, jakąś grę, która się koło ciebie toczy. Czyli na przykład e, otaczają nas, to tak z ostatnich moich właśnie sesji coś takiego po, poprzepływało od osób, taka energetyka może w polu jest właśnie, że niemalże na każdej sesji e, pojawia się coś takiego, ogromna ochota do tłumaczenia się ludziom. Nie mogę, bo, nie pójdę, bo, nie zrobię tego, bo.
I my często, żeby być dobrze przyjętym, czyli żeby zadowolić kogoś, mówimy, nie mogę tego zrobić, bo jestem bardzo zmęczona, albo nie mogę tego zrobić, bo mam inne plany. Nie mogę, czy coś nie chcę, tylko my się potrzebujemy tłumaczyć. I to tłumaczenie się przed kimś to też jest walka, bo ty walczysz o dobre imię swoje. Nie, nie, nie czujesz się dobrze odmawiając, więc dajesz usprawiedliwienia. Przestań się usprawiedliwiać, przestań walczyć, odpuść to. Ja wiem, że to nie jest proste. Jak to zrobić? Przestać chcieć zadowalać innych. Przestać chcieć, żeby inni byli z ciebie zadowoleni. Ty bądź z siebie zadowolona i ty bądź z siebie zadowolony. I to spowoduje, że nie będziesz musiała, ani nie będziesz musiał wymuszać tego zadowolenia od innych. Jeżeli ktoś ci coś proponuje, a to przekracza twoje granice, to powiedz nie, dziękuję. <laughs> Wiem, to nie jest proste. Natomiast wszystko można załatwić pokojowo, bo jeżeli gdziekolwiek rozpoczynasz wojnę o siebie, walkę o siebie, walkę o swoje granice, to jesteś w stanie wojny, jakkolwiek to sobie możesz nazywać. Czy to jest wojna o twoją, mówię, twój szacunek, twoją godność, to co na to miłość? Wojna to nie jest dobra droga do pokoju. Jeżeli chcesz tego wewnętrznego pokoju, tak jak i wewnętrznego spokoju też, jeżeli marzy ci się mieć otwartą komunikację do ludzi, to trzeba zacząć robić coś innego niż wojna, niż walka. Trzeba przestać udowadniać światu, jaka jesteś albo jaka nie jesteś. Albo jaki jesteś, albo jaki nie jesteś. Trzeba przestać się mocować ze światem, żeby coś udowodnić. Że jesteś wrażliwa, że jesteś pracowity, że jesteś odważny, że jesteś czuły. Przestać udowadniać. Ty zacznij wiedzieć to dla siebie samej i dla siebie samego. Zacznij to czuć wewnętrznie dla siebie, tylko dla siebie. Przestań to manifestować, żeby to inni zobaczyli. I zobaczysz, jak dużo się zmieni. Jeżeli wzrusza cię, to się wzrusz. Tutaj. Jeżeli coś cię wzrusza, to się wzrusz. Jeżeli coś cię nie wzrusza, to się nie wzruszaj, bo wypada. Jeżeli czujesz, że nie chcesz gdzieś iść, to nie idź. Jeżeli tam trzeba pójść, to idź i po prostu przeżyj ten czas. Przeżyj ten moment bez walki, również bez walki, akceptując to, bo często tak jest, że w naszych poświętach to jest szczególnie teraz, Kiedy wiele rodzin się nie dogaduje, wiele mamy różnych poglądów na temat świata, wielu ludzi się teraz tak przebudza, oświeca, każdy gdzieś ma możliwość skorzystania z nurtów tego oświecenia i są różne. Jedni mówią afirmuj, drudzy mówią walcz o swoje, trzeci mówi no to trzeba się w życiu rozpychać łokciami, czwarty, kolejny będzie mówił o konkurencji, jeszcze inny w ogóle o czymś, gdzie tak naprawdę przyjrzyj się, zatrzymaj się w miejscu i zobacz, ile masz proponowanej walki dookoła. Ile jest proponowanej walki. A ja Ci proponuję, zatrzymaj się koło siebie. Ja Ci proponuję, przestań walczyć. Ja Ci proponuję, usłysz swój wewnętrzny spokój. Nie chcę Cię akurat w tym filmie zapewniać po raz kolejny, że jesteś czymś więcej niż ciałem, że jesteśmy duchową istotą w tym ziemskim wcieleniu. Chcę Ci powiedzieć, że jest możliwa zmiana taktyki w życiu, która polega na tym, że bez walki odzyskasz swoje terytorium. Odzyskasz, dlatego że pokażą Ci się momenty takiego potrzebnego uzdrowienia w Tobie, bo jeżeli się zatrzymasz i przestaniesz walczyć z zewnętrznym światem o uznanie, to zobaczysz, że potrzebujesz uznania. Więc kto ci ma je dać? Z zewnątrz ma przyjść? Naprawdę? Całe życie napełniamy się tym, co nam dają inni. Potrzebujemy zadowolenia innych z nas samych. A teraz ja Cię zapraszam do takiej drogi, kiedy Ty będziesz zadowolona i Ty będziesz zadowolony sam ze siebie, bez potrzeby udowadniania tego światu, że jesteś wartościowym człowiekiem. Bo teraz, jeżeli Ty potrzebujesz usłyszeć uznanie, to znaczy, że Ty sam w to wątpisz. A ja Cię zapraszam do tego, żeby to nie była kwestia, że Ty w to uwierzysz. Ja Cię zapraszam do tego, żeby to było Twoje nadrzędne założenie, że to jest dla Ciebie oczywiste, że tak jest. Tam nie ma nadziei, że tak jest, tam nie ma wiary, że tak jest, tylko tam jest takie założenie, że tak jest i że świat to widzi albo zobaczy, jeśli Ty mu to pozwolisz zobaczyć. Ale żeby świat to zobaczył, potrzebujesz to zobaczyć swoimi oczami i w swoim lustrze. Więc jeżeli gdzieś walczysz o coś, to zapraszam Cię do Twojego lustra i odpuszczenie walki. Po prostu odpuszczenie. Nie chodzi o, że jest mi wszystko jedno. Nie. Chodzi mi o spokój, w którym jest to odpuszczenie. Idziesz do lustra i świat jest tak skonstruowany. My jesteśmy energią.
Do naszej głowy trafia to, co się odbija. My rejestrujemy obraz, on do nas trafia. I to samo się dzieje w świecie zewnętrznym. Odbija nam się, coś nam się odbija. Więc ja Cię zapraszam do Twojego lustra. Odbij się w tym lustrze. Jeżeli chcesz, żeby świat się do Ciebie uśmiechał, uśmiechaj się do lustra, wysyłaj ten uśmiech, wtedy on do Ciebie wróci. Jeżeli chcesz dostać uznanie, wysyłaj to uznanie do lustra i wtedy wszystko do Ciebie inne wróci. Wszystko, czego potrzebujesz, możesz sam podarować światu. To oczywiście może być metaforyczne lustro. Możesz iść przez park i uśmiechać się do świata, do roślin, do ludzi, do siebie w myślach. Możesz się uśmiechać do ćwierkających ptaków. Możesz to wszystko zrobić. Możesz również wejść w tryb walki i zastanawiać się, czy wystarczy do pierwszego, czy tu jest ok, czy tam jest ok. Możesz to wszystko robić. To jest Twój wybór, jakie ty myśli wkładasz do swojej głowy. My, jako ludzie, jeżeli chcemy zaczynać jakąkolwiek transformację, jakąkolwiek, która będzie stała, to potrzebujemy systematycznego działania. To nie może być, że dziesięć razy rano wstaniesz, jestem mocna, jestem silna, jestem taka, bo jeżeli wewnątrz jest niskie poczucie własnej wartości, jeżeli twoje poczucie wartości zależy od uznania innych ludzi, to możesz afirmację powtarzać przez dwa lata i wrócisz do tego samego punktu. Bo jeżeli przyczyna jest nadal w tobie i jest nieuzdrowiona, to jak ty sobie to wyobrażasz? Ona przestanie istnieć, ta przyczyna? Przestanie? Ta przyczyna tam jest i sączy się jak rana i nie przestanie istnieć sama z siebie. To się nazywa uzdrawianie. To jest uzdrawianie miłością bezwarunkową. Każdy może uzdrowić każdy aspekt siebie w sobie, dając sobie miłość. Po prostu. Tylko zauważyć ten moment. Był trudny, był, ale minął. A jak często jest tak, że osoby, które są tak mocno uwiązane do swojej historii, na pewno nieraz to już gdzieś słyszeliście, że to jest tak zwana pozycja ofiary, prawda? No już pomijam, że jak jest ofiara, to w innych aspektach się może pojawić kat, bo to jest dwie strony tej samej monety. Ale zauważ, jak często osoba skrzywdzona, która nie daje jakoś rady wyjść z tej ofiary, jak często daje całą masę argumentów, dlaczego jest ofiarą, dlaczego ma prawo być skrzywdzona. I z tego prawa właśnie masz zrezygnować. Masz prawo być skrzywdzona i to nie podlega bardzo często, czy skrzywdzony, i to w ogóle nawet bardzo często nie podlega dyskusji, że to jest ogromna krzywda.
Natomiast od Ciebie ma zależeć, czy Ty chcesz żyć w tym skrzywdzeniu, które nastąpiło wiele, wiele lat temu, czasami dekad. Czy Ty teraz wybierasz inaczej? Wybaczyć to nie jest zapomnieć. Wybaczyć to iść w spokoju dalej. Te wszystkie procesy wybaczania, które są właśnie w świecie dostępne, jest radykalne wybaczanie. Na sesjach robimy wybaczanie w świetle Stwórcy. Te wszystkie procesy dają ulgę, nie przynoszą nic poza ulgą. To ma przynieść tylko Tobie ulgę. Jeżeli jest sytuacja, która Cię codziennie krzywdzi, raz na miesiąc Cię krzywdzi, jak sobie o niej przypomnisz, raz na pół roku w święta Cię ta sytuacja krzywdzi, to znaczy, że jest coś takiego niezaleczonego, co potrzebuje być uzdrowione. Po prostu. Jeżeli jakaś krzywdząca sytuacja wraca do Twojego życia, to przestań z nią walczyć. Przestań uciekać, przestań zmieniać pracę, partnera, miejsce zamieszkania, przestań zwiewać. Przestań, po prostu zatrzymaj się. Zatrzymaj się, zobacz, co to jest, przyjrzyj się temu i odpuść. Po prostu odpuść. I zobaczysz, jak świat zacznie inaczej wyglądać. Jeżeli przestaniesz się mocować ze światem i żądać od niego w walce o, żeby cię zobaczył, żeby dał ci ważność, żeby dał ci uznanie, żeby dał ci respekt, cokolwiek, to zobaczysz, że zupełnie innymi oczami zacznie cię świat obserwować. I stanie się przyjemniej, stanie się lżej, stanie się po prostu spokojniej. Jeżeli nie będziesz mieć oczekiwań, że ktoś ci coś da, jeżeli nie będziesz mieć oczekiwań, że ty coś komuś dasz i dajesz, i dajesz, i dajesz, i dajesz i ciągle temu komuś za mało, to przestań mieć oczekiwanie, że zadowolisz taką niezadowoloną osobę. Przestań mieć oczekiwanie, że zadowolisz kogoś albo, nie wiem, będziesz przekonywać niezdecydowane osoby do swoich metod. To, o czym właśnie wspomniałam. Widzę, że często dzisiaj ludzie nie przyjmują tego, że obierasz inną drogę, idziesz inną drogą i nie akceptują tego, bo się boją twojej zmiany, więc tego nie akceptują, więc chcą cię pomniejszyć. Chcą pomniejszyć to, co robisz, ale nie dlatego, że są źli, tylko dlatego, że są w strachu. Ale my mamy też już przestać usprawiedliwiać ciągle innych. Zajmij się sobą, tu w środku, jak tam się czujesz.
Walka. Walka. My mamy czuć strach. My mamy czasami czuć strach, bo to dzięki temu, że my czujemy lęk i strach. <laughs> Tak ostatnio e, pięknie gdzieś usłyszałam, chyba u Adama Bytofa, że jeżeli e, my mamy właśnie odczuwać te nasze zwykłe strachy i lęki, bo my jesteśmy potomkami wszystkich tych, którzy się bali szeleszczącego krzaka, bo ci, którzy się nie bali e, szeleszczących liści i krzaka, myśleli, że tam siedzi zając, a tam siedział tygrys szablozębny, to oni nie przeżyli. Więc my jesteśmy potomkami wszystkich tych, którzy zwiewali co sił, <laughs> jak było zagrożenie. My dostaliśmy tutaj na ziemi całe spektrum odczuwania miłości i gniewu. Wszystko dostaliśmy i my mamy z tego korzystać, tylko mamy z tego korzystać dla najwyższego dobra własnego i wszystkich innych ludzi. Czyli mamy przestać żądać od innych, żeby nas zadawalali i przestać żądać od siebie, żebyśmy zadawalali innych. Nie zadowolisz niezadowolonych. Zobacz, ilu ludzi jest dookoła, którzy są po prostu niezadowoleni i trzeba ich z tym niezadowoleniem zostawić. Ile jest kobiet, które źle mówią na mężczyzn. Ilu jest mężczyzn, którzy mają złe, brzydkie, naprawdę do transformowania w każdym razie przekonania na temat kobiet. Zobacz, ilu jest ludzi, którzy mają też niewspierające przekonania na temat pieniędzy, relacji, pracy u kogoś, wyjazdów zagranicznych, wszystkiego. My ludzie mamy przekonania na każdy temat, bo my się składamy z przekonań. Jakbyśmy się urodzili w wiosce masajskiej w Afryce, to mielibyśmy przekonania tamtego ludu. Ale że urodziliśmy się Europejczykami, mamy przekonania europejskie. To jest bardzo proste, bo życie jest bardzo proste. Tylko my ludzie je czasami komplikujemy. Zapraszam Cię do prostoty w życiu. Do po prostu prostoty, nie komplikowania. Bo to komplikowanie powoduje walkę, bo jak sobie sama skomplikujesz w głowie, albo sobie sam skomplikujesz w głowie, to potem potrzebujesz światu udowodnić, że to miało sens. A to bardzo często jest niepotrzebna strata energii. Co z tego, że ktoś ci powie, jesteś wyjątkowa, jak ty tego nie będziesz czuła i ty tego nie będziesz czuł, że jesteś wyjątkowy. Co z tego? Sto osób stanie i ci powtórzy, że jesteś wyjątkowy, ale ty tego nie będziesz czuł w środku.
Nic to nie zmieni, dlatego to potrzebujesz to usłyszeć we własnym duchu. Kochani, życzę Wam pięknego dnia. I co? No i transformujmy wszyscy swoje własne przekonania. Transformujmy je, żeby nam w życiu było dobrze, żeby nam się żyło lżej. A jak nam się będzie żyło lżej i dobrze, to ludziom, których my kochamy, też będzie lepiej. Uściski i pięknego dnia życzę.